Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w kolejnym dniu, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję kolejnych ciekawych i interesujących dla Was przygodach z Koh Kongu. Ja się teraz udaję do restauracji mamy Tharong. Przyniosę jej jedzenie, bo dzisiaj się Tharong czuje nie najlepiej, została w domu. A potem udam się na już rytualny, powiedziałbym, rytualny napój Honey Lemon Soda w kafejce, w której mają dobre Wi-Fi i będę wysyłał nagrane materiały. Nie ma ich dużo, bo wczoraj nie udało mi się wiele nagrać. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę nadrobię. No niemniej będę je wysyłał do Michała, do montażu, żebyście mogli je zobaczyć. <clears throat> Na co przyniesie nam dzień? Kompletnie nie mam pojęcia. I to jest piękne w tym cudownym, słonecznym dniu. Zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Zostańcie. Usiadłem na chwileczkę w takiej lokalnej kawiarni. No i jest tu kilka takich, zazwyczaj małe. Ta jest troszkę większa. Piekarnio, cukiernio, kawiarnia. Taka zrobiona już na modłę europejską. I ona się cieszy sporą popularnością. Trochę jest osób, tutaj na razie nie chcę za bardzo pokazywać, ale tu na półkach mamy zarówno pieczywo takie w miarę podobne do naszego, plus jakieś pączki, inne ciastka, raczej niezjadliwe. Tam jest lada i możliwość kupienia sobie wszystkiego, w tym różne rodzaje kaw i napojów zimnych. Ja sobie raczę się w tej chwili szejkiem bananowym. No i taka część do siedzenia. Także mały Koh Kong z dużą kawiarnią. Ja taką fajną naprawdę, podobałoby się wam. Pamiętacie to w Polsce? Ja pamiętam. I ktoś tu się źle czuje, przyjeżdża człowiek i stawia bańki.
You have too much hangover, too much. It's like it's similar when I'm making the hand back, but this is much more stronger and quicker.
Dobrze naciągają, wyciągają chorobę. Cały czas tradycyjne formy walki ze złym samopoczuciem, ze złym zdrowiem. A u nas się już o tym zapomina. Ja pamiętam jeszcze jako dziecko miałem stawiane bańki. Tak to wygląda zakończenie. Wszędzie dookoła, wszędzie dookoła.
Szybkiego powrotu do zdrowia w takim razie. Udajemy się teraz z Tharong i z Juny do cioci Tharong, zwanej tutaj Big Auntie. Big Auntie, czyli najstarsza z rodu jakby siostra, w związku z tym ciesząca się teoretycznie największym poważaniem. Tu ciągle jeszcze według starszyzny podchodzi się do osób. Oczywiście w pokoleniu, bo wiadomo, no dziadkowie są najstarsi, czy pradziadkowie, ale w tym pokoleniu akurat najstarsza siostra czy najstarszy brat cieszą się największą, najwyższą estymą. No i tam właśnie jest Big Auntie i Big Uncle. I zostaliśmy zaproszeni, bo co się tam odbywa? Odbywa się coś bardzo ciekawego. Tradycyjne przyjmowanie kandydata, który przychodzi prosić o rękę ich córki.
No, big auntie of my mom. Mom side.
W związku z tym rodzina przyszłej panny młodej zbiera się, a on przychodzi sam, czasem w towarzystwie kilku innych osób z własnej rodziny, przychodzą negocjować warunki. Przede wszystkim zgodę, będzie musiał o sobie opowiedzieć, będzie musiał odpowiedzieć na pytania rodziny, a potem będą negocjowali kwotę, za jaką córka cioci zostaje sprzedana. Ja miałem dokładnie to samo, nie miałem żadnego wsparcia, bo byłem tutaj sam. Ale przeszedłem przez spotkanie z całą rodziną. No i teraz właśnie jesteśmy tutaj, negocjacje. Nie wiem, czy mogę filmować. Pokażę z daleka. Oczywiście wszystko odbywa się przy jedzeniu.
Hello. Go baby, go, go.
Hello. Hello. Jest jedzenie. Zebrali się wszyscy, no i trwają rozmowy, negocjacje. Dalej nie mogę pokazywać ze środka już, tylko jeszcze taki ostatni rzut oka z daleka. My tam usiądziemy teraz w środku. Będziemy się przysłuchiwali oczywiście, ja tu nic nie powiem, ale sam fakt, że biały przyszedł na takie spotkanie, to też podnosi rangę jego. Tak już jest. Jeszcze taka ciekawostka, to tradycyjne spotkania, kiedy prosi się o rękę panny młodej, kiedy się spotykają rodziny i one są bardzo podzielone na mężczyzn i na kobiety. Mężczyźni siedzą osobno i kobiety siedzą osobno. Mężczyźni raczą się piwem, kurczakiem, krewetkami, owocami morza, zupą, czyli jakby na bogato. To jest takie dość poważne spotkanie, a panie siedzą przy owockach i przy wodzie. Pokazałbym wam pana młodego i panią młodą, ale są w innym pomieszczeniu w tej chwili, ale może jeszcze się uda. W każdym razie jest taki bardzo wyraźny podział tutaj na tą część męską, dowodzącą, taką, która... Dobrze, I na kobiecą. I kobiety dbają, przychodzą, donoszą. Właśnie dostałem piwo, a nie wypiłem jeszcze pierwszego. No tak to wygląda po prostu, takie są realia. A tu przemyka właśnie pan młody.
Chłopak, który wraz z rodziną przyszedł prosić o rękę panny młodej, której na razie tutaj nie widzimy. She's not in here.
What?
The girl he was asking, she's sitting inside, right?
Yeah.
Jest i panna młoda za mną. To właśnie o jej rękę stara się ten młody człowiek przed chwilą. U pań impreza gaśnie, trudno się dziwić. U panów wprost przeciwnie. Sytuacja się rozwija. My będziemy zaraz znikali, bo mamy dużo jeszcze dzisiaj rzeczy do nagrania dla was i do odwiedzenia, do zrobienia. Także będziemy musieli opuścić to towarzystwo, ale oni będą się tak bawili do późnego wieczora. A mamy dopiero ranek, 9 rano. Jedziemy teraz do Old House, czyli do domu, w którym żeśmy mieszkali przez długi czas, będąc tutaj w Koh Kongu. To jest stary dom rodziców Tharong, stąd nazwa Old House. No pokażę wam, jak to wygląda. Nie było tam nikogo przez 5 miesięcy, także spodziewam się wszystkiego, absolutnie wszystkiego, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jedziemy?
Yeah, idziemy.
To są bawoły hodowlane. Tu jest takie statko małe. Tam są maluchy gdzieś. O, tam jest maluch jeden, no już taki wyrośnięty trochę. Tam widziałem jeszcze jednego maluszka po drugiej stronie drogi. Bardzo pogodne w usposobieniu. Takie leniwe. O, zobaczcie jeszcze z tej strony. Dość potężne zwierzaki, ale bardzo spokojne. Tu się chowają w cieniu. Tam troszkę wody, o, siedzą w wodzie. Nie wiem, czy widzieliście. A my już niedaleko Old House. Niełatwo jedną ręką prowadzić tutaj w tym terenie, ale dojeżdżamy. Brama zamknięta, a my nie mamy klucza. Podejrzewam, że to się da zrobić.
He said.
Podobno klucz jest gdzieś na górze. Widzicie go gdzieś? Jest jakiś kluczyk, dobra.
No dobra, zaraz pokażę wam dalej. Kolejne tajemne miejsce, gdzie schowany jest klucz. O, je. Pomiędzy głośnikami. Nasza kłódka, kupiliśmy tutaj kiedyś porządną, jak żeśmy tu mieszkali. Dobra. Trochę ciemno. A nasz materac widzę wyciągnięty na zewnątrz. No ciekawy. Ho, ho, ho. Zawalił się sufit. Nasze ciuchy w związku z tym pewnie były poddane intensywnym opadom. W ogóle niefajne. Moje biurko. Poprzestawiane tutaj rzeczy są. O, nasza mikrolodóweczka. Weź lodóweczko. Ktoś cię używał w międzyczasie? Pusto, tylko szkło tam wstawione. To był nasz pokój, ale przed wyjazdem zrobiliśmy z niego magazyn. I teraz stoją tutaj nasze maszyny do lodów. Jest ich 8 i jeszcze jedna u teściów. Moja lampa, nasz safe. To jest solidna kobyła, tego nikt nie wyniesie. Torba Juny. <laughs> To był kijek, który zawsze trzymałem obok łóżka, na wszelki wypadek, wiecie. Jak śpi się z rodziną na takim odludziu, to kawał kija przydaje się czasami. Na szczęście by się nie przydał, ale... Oha, i tu mam jeszcze jedną maszynę do popcornu. Będę musiał ją przywieźć też ze sobą. Zapakowana, ale jest jeszcze. No dobra. Chyba wszystko jest. Nie najgorzej, to czekajcie, jeszcze pokażę wam resztę domu, żeby nie było. Tu jest kuchnia. O, to też chyba zabiorę ze sobą do Phnom Penh, jak będziemy wracali. Tutaj były moje przywiezione z Chin przyrządy do pomiarów zawartości alkoholu w płynach, menzurka, niezbędna również do tego. Jest. Zobaczymy, czy jest reszta sprzętu. Się rozglądam, żeby tu nie wejść w jakąś skolopendrę albo jakieś inne świństwo. Jakieś krzesła, stoły. Tam jest. Tam jest. Ojej, tu rosły te grzyby wszystkie jeszcze. Ale super. Tam jest przykrywka i cała chłodnica. Tam przewodzie miedzianym, ale to jest najciekawsza rzecz. Widzę, że cały czas jeszcze tu chyba stoi.
Uuu, nastaw półroczny przeszło nastaw. O, jak pięknie pachnie drożdżami, jak go otworzyłem. Ale masakra, Jezu, co z tego będzie? Ula la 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 la. No to trochę taki tutaj już bajzel, jak widzicie. No i to można te drzwi odstawić i wyjść na zewnątrz. Ale to już pokażę wam na zewnątrz, dookoła domu. Ale zabieram ze sobą urządzenia. Prohibicja i nie straszna już od tej pory. Juny? Junku, pokaż buzię. What?
Literally pictures.
A, pictures. To jeszcze jakieś zdjęcie stare Juny wisi na ścianie.
Me, my sisters,
Tam rodzina Tharong. Taki zwyczaj jest, że się wiesza. My angel. To rodzice Tharong razem i Tharong razem z młodszą siostrą. Tutaj rodzice w dniu ślubu. No dobra.
my brothers.
Idziemy na zewnątrz. W środku betonu wyrósł sobie kwiatek. Tutaj wszędzie drzewa mango. Have you seen how many mango? Mnóstwo mango. Sobie coś zerwiemy później. Tu są cashew nuts, ale jeszcze nie zaczęły kwitnąć. Widzę, że nie ma owoców. A to był, jak robiłem tutaj jeszcze cegły, bo miałem formy i robiłem cegły. Zrobiłem według własnego projektu stół do wytrzęsania w czterech rogach, na sprężynach. Pod spodem zamontowany był silnik, który wprowadzał wibrację cały stół. A to były moje cegły. Pustaki. Właściwie nie cegły. To ten większy i była jeszcze połówka tego. Czerwone mrówki, dobra, idę. <laughs> Za dużo wam pokazuję, bo zaczynają mnie gryźć mrówki.
Praying that this year many mango.
Yeah, a lot.
But normally it's only have one.
But someone cut some trees behind as well.
My parents.
Tutaj są to również mango, ale widzę, że tutaj nie ma specjalnie owoców. A tutaj kokosy są jeszcze jakieś. Wiszą. Tam jeszcze coś. No i tutaj z drugiej strony domu. Także spory teren całkiem. I zielono, i w miarę cicho. Więc generalnie mieliśmy tu bardzo fajnie, tylko nie ma bieżącej wody, w związku z tym woda właśnie stąd. O, tak się zaczerpuje, a później chlapu, chlapu na siebie. I się myje.
No dobra. Wróciliśmy na stare śmieci. Nawet dosłownie. Troszkę wam pokazałem. Ja tu jeszcze wrócę, bo będę chciał trochę rzeczy naszych jeszcze zabrać ze sobą do Phnom Penh, ale mamy na to czas. Na razie się nie spieszymy. Są te resztki moich pustaków. Jeszcze się walają. Krzesło. A to taki wózek, który też zrobił dla mnie według mojego projektu do przewożenia tych cegieł swego czasu. Żeby ich wysoko nie nosić, więc płat był płaski. No dobra. Dość wspomnień. Koniec z Old House'em. Baby, what next?
Maybe tapon.
Może. Może kolejny wodospad. Zobaczymy.
Or maybe you can go sleep.
Tharong zamyka już bramę. Wyjeżdżamy już z Old House'u. Tu jeszcze chciałem wam pokazać tylko po sąsiedzku, tak na różowo pomalowany, ale gigantyczny teren. Ty młoda, bo wyrżniemy. Już mi gaz zaczęła rozkręcać w motorze. Tam jest fabryka lodu. Tam się produkuje lód. Na górze tego muru jest wyłożony cement i powbijane są potłuczone butelki. Żeby nikt nie wchodził. Zamiast drutu kolczastego. Ready, baby?
Yes. You want to sit there?
Czunku, tu siedzisz? Jak będziemy jechali? Dobra.
Down.
Tau, jedziemy. Zobaczcie sobie. Młodszy brat Tharong, 15 lat już ma. Spotkany z dwoma dziewczynami. Jak wygląda randka w dzisiejszych czasach? Telefon, telefon, telefon. I się bawią. Nawet moja żona jest lekko zdziwiona. A tak naprawdę jesteśmy tutaj po to, żeby przygotować fried rice w takim klasycznym khmerskim stylu.
Oh,
Bardzo podstawowa, klasyczna khmerska potrawa, która dość często gości na stołach. A w międzyczasie znalazła kraby. Fried rice. Fried rice, not crabs. Witamy Was na kuchni. Tu mamy Tharong w restauracji, gdzie Tharong będzie przygotowała, tak jak już Wam mówiłem, fried rice. Klasyczna potrawa, która może być w wersjach mięsnych, owocach morza albo po prostu warzywna. Czyli w zależności od tego, czy używamy wieprzowiny, wołowiny, nawet kurczaka, czy owoców morza, zaczynamy właśnie od tego.
To jest pierwsza rzecz, która ląduje na patelni w tłuszczu, czy w tym momencie na woku oczywiście, bo to ona będzie nośnikiem smaku. Kiedy mamy już chwileczkę dosłownie podsmażone mięso czy owoce morza, dajemy jajko oraz chili oil, czyli olej z chili.
Chili oil, sugar,
Cukier,
roti,
roti, czyli smak kurczaka, no BJ,
no BJ, oyster sauce,
sos ostrygowy
black soya sauce.
i sos sojowy, tutaj w wersji czarnej.
But the black one for color.
W wersji czarnej daje on bardziej intensywny kolor. Wszystko dzieje się oczywiście na dużym ogniu. No i teraz wędruje. Trochę cebuli, trochę marchewki. To jest rodzaj takiej sałaty, kapusty. Można dać pak choi, można dać zwykłą sałatę. Można dać nawet zwykłą kapustę pekińską. No, też się sprawdzi. And spring onion at the end.
This will be the end. Right.
No i w końcu ryż.
Your hand will be touch me. Just make it.
Ryż był wcześniej oczywiście ugotowany. Jak widzicie, jeżeli jest dość twardy, to ona go tak rozsmarowuje przy pomocy szpachli. Is it all, baby? Or you add something? Na końcu troszkę szczypiorku i potrawa zasadniczo gotowa. Teraz jeszcze tylko wyłożyć ją na talerz. Wow. Gruba porcja. Ok, baby, ok.
Fish sauce.
Ten palec to był naprawdę niepotrzebny na końcu. Fish sauce? Sos rybny.
Aha. Odrobina sosu jeszcze obok.
Fried rice.
I tak wygląda właśnie klasyczny khmerski fried rice. Nasze plany związane z podróżowaniem dzisiaj na razie odkładamy na bok, bo znowu znienacka, jak to ostatnimi dni się tutaj, czy dniami się dzieje, nagle pogoda się zmieniła i zaczęło padać. No ale tak patrzę, że tam już się przejaśnia, więc jest szansa, że będzie lepiej. Ale jak lunie tutaj tak srogo przez chwilę popada, to <laughs> widzicie, co się dzieje. Gdzieś zatkany odpływ i ulica stoi w wodzie. No nic, zobaczymy, co będzie dalej. Na razie dalej uczę Gwarka mówić. Polska. Taki wrzut w odcinek, troszkę niepowiązany z niczym, ale chciałem wam powiedzieć, że no, chodzi mi to po głowie. Nie wiem, czy się na to zdobędę, to raz. Dwa, czy to się da zorganizować. Trzy, czy będę miał jeszcze budżet na to, bo jednak pobyt w Koh Kongu kosztuje nas trochę pieniędzy, a w międzyczasie nie zarabiamy. Natomiast co mi chodzi po głowie? <laughs> Kuter. Rybacki kuter. Chodzi mi po głowie na dogadanie się z kapitanem takiego kutra, żeby wypłynąć z nimi taki jeden rejs na połowy. Oni zazwyczaj tutaj chyba na kalmary się nastawiają, szczególnie w nocy, kiedy łowią. Ale pewnie mówią też inne rzeczy, nie wiem. Żeby po prostu jako taki załogant, no niepełnosprawny oczywiście, ale załogant na taki kuter się wybrać i nagrać wam z tego materiał. Myślę, że mogłoby być bardzo fajne. Tutaj jest takie molo. Także tak, zamykane. Nikt postronny wejść nie może. Na końcu molo właśnie kuter stoi. Często stoi tych kutrów więcej. Nie mówię konkretnie o tym, prawda? Bo jest tych łodzi znacznie, znacznie więcej tutaj. Myślę, że to mógłby być fajny materiał. No niezłe przeżycie dla mnie, w sensie szkoła życia bardziej niż przeżycie, <laughs> ale o ile przeżyję. Ale to myślę, że mogłoby się wam podobać, mogłoby być fajne. Także dajcie znać, co o tym myślicie. A ja spróbuję jeszcze wykroić coś z budżetu, bo nie za darmo na pewno mnie nie zabiorą. Nie dość, że będę musiał pracować i pomagać, to jeszcze muszę za to zapłacić. Także dajcie znać. A, to jeszcze tak, skoro tu jestem. Bo tu często stoi kilka kutrów i ta załoga, która tutaj jest, się czasami nudzi i tu sobie zrobi takie pole i grają tutaj w bule. Bule, czyli takie mocne, żelazne, metalowe kule. Rzuca się jedną jako cel, nazwijmy to sobie, i później każdy z zawodników, znaczy dwóch zawodników gra Starają się rzucić swoje bule jak najbliżej tej takiej będącej celem. Można wybijać bule przeciwnika, żeby były dalej. Taka wydaje się dziecinna i prosta gra, ale powiem wam, że bardzo fajna, wciągająca. Grałem kilka razy, bardzo mi się podoba. To tyle z tego wrzutu. No i po raz kolejny nadszedł ten moment, w którym się żegnamy. Jeszcze teraz przejedzie track, żeby dodać mi tutaj elementów dźwiękowych do naszego pożegnania. Wielkie dzięki, że zostaliście do końca. Wielkie dzięki, że dotrwaliście dotąd. Mam nadzieję, że po raz kolejny dostarczyłem wam, czy wszyscy aktorzy tego odcinka dostarczyli wam radości, może troszkę jakichś ciekawych informacji. Serdecznie was zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć!